27 stycznia przy ulicy Błogosławionej Karoliny w Rzeszowie odbyła się uroczystość otwarcia nowego miejskiego żłobka. Okazuje się, że nasze miasto obok Warszawy jest jedynym miejscem, gdzie przybywa mieszkańców. Żłobki są więc bardzo potrzebne. Lokalizacja tego obiektu jest nieprzypadkowa. Osiedle Kotuli, gdzie znajduje się nowa placówka, zamieszkują przede wszystkim młodzi ludzie. Jest ono rozbudowywane. Ten żłobek to część kompleksu oświatowego. W ubiegłym roku powstało tu nowe przedszkole. Wkrótce zakończy się budowa szkoły podstawowej i gimnazjum. Wszystkie te placówki wraz z infrastrukturą sportową to inwestycja wartości prawie 40 milionów złotych.
Bardzo się cieszymy, że mamy przede wszystkim dzieci. Dzieci to przyszłość Polski, to przyszłość miasta. Przychodzą osoby i z Podkarpacia, i z całej Polski, i również z zagranicy. I oby ten Rzeszów rósł tak szybko jak w tej chwili. W ostatnim okresie przybyło nam prawie 25 tysięcy osób, a więc jest to duży wzrost. Żłobek kosztował niedużo, dokładnie 5 036 176 zł i warto te pieniądze wydać, bo to dla naszych kochanych maluchów.
Obiekt jest bardzo nowoczesny i przyjazny dzieciom. Ma ponad 1300 metrów kwadratowych, kolorowe sale, duże okna, piękny taras. Zastosowano tu najnowocześniejsze technologie, m.in. ogrzewanie podłogowe i baterie słoneczne. W szatni są nawet pokrowce na kurteczki. W nowym żłobku miała być setka maluchów, ale chętnych było więcej.
Od 19 stycznia już jest 135 dzieci i tych dzieci jeszcze przybędzie. Na dzisiaj w Rzeszowie nie ma kłopotów, żeby przyjąć dziecko do przedszkola czy też do żłobka. Będziemy dalej się starać o to, szczególnie do młodych panów, żeby tych dzieci było jak najwięcej.
Rzeszów przeznacza sporą część swojego budżetu na inwestycje oświatowe. Tylko w tym roku wyda na ten cel, głównie przebudowy i modernizację, ponad 32 miliony złotych.